Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, tutaj jest z tej strony D J Kuba i chciałbym wam e, zrobić, może zaprezentować, zrobimy dzisiaj kontrakt e, z skinów szarych. Także operacja, poczekajcie chwilę, nie powiem wam, jaka to jest operacja, bo sam osobiście nie wiem. dwa tysiące, tutaj drugie. Dobra, zaczynamy. Gaben, Okol Illuminati. Sorry, nie umiem na tej myszce rysować. Dobra, zobaczymy, co nasz Gaben nam da. O, Garot Mesh. Taki. Jaki stan? Ale fajne, powiem wam. I minimal wear. Nie jest, nie jest złe. Także ja sobie tylko przeszukam. Jeszcze sobie tylko szukam i także to będzie tylko lekka zapowiedź. E, lekka zapowiedź do S S A. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia, cześć.